Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Dzisiaj odzyskują dwie osoby wolność z powrotem. Wszyscy już się szykują. Pierwszy to jest Karol i następny to jest Ferdynand. I mają wspólne hasło od Pawła. Czekam tam już na informację. Przy ekranie jest Samuel i Perys. Oni odcinają numer niewolniczy. Weź już przy mnie jest, czuję, odbiera poprzez moje oczy dane osób. Czekam na sygnał.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Karol, nazwisko,
den Nachnamen, Geburtsdatum,
data urodzenia,
dann den Kontinent,
kontynent, kraj,
Region und den Geburtsort.
region, miejsce urodzenia.
Gut, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht und es steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis. Szykują się do następnej osoby.
Okay,
Odzyskana wolność na zawsze. Bardzo się cieszymy, znikacie z GPS-ów ciemnych.
Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Ferdynand.
den Nachnamen, das Geburtsdatum, dann den Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Nazwisko. Data urodzenia. Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia.
Okay, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy. Krótka była pauza, myślałam, że coś się stało. Ukazał się numer niewolniczy.
Jetzt ist sie gelöscht und da steht halt nur noch frei.
Zlikwidowany, odcięty na zawsze. Istota wolna, ukazał się napis. Gratulujemy wolności z powrotem.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Już się usuwają z bazy. Perys i Samuel pozdrawiają, odchodzą na swoje bazy. Simone jest sprawdzana przez Rafaela. Czy coś nie oberwała, bo zdarza się?
Aber er sagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawia Rafael z całą ekipą z jego bazy i my Was pozdrawiamy serdecznie. Gratulujemy wolności następnym istotom z powrotem. Zostańcie zdrowi. Namaste.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.